Sekrety starych płyt. Audycja Jerzego Płaczkiewicza.
Dobry wieczór. Zapraszam Państwa do przedwojennej Gdyni. Moje dzisiejsze pomoce to dzienniki Marii Dąbrowskiej, wspomnienia Moniki Żeromskiej, Tygodnik Światowid z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku i źródło o szczególnej osobliwości archiwalnej, opowiadania z dziejów ojczystych dla szóstej klasy szkół powszechnych, wydane we Lwowie w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Usłyszą też Państwo piosenki ze starych, bardzo starych płyt.
Ach, płyń, łódko moja, płyń, płyńmy z biegiem fal. A ty, myśli moja, leć, poleć ze mną w dal. W tę dal młodą i burzliwą, pełną chmurnych górnych snów. Ach, leć, może chwile te prześnią mi się znów. Jak drogie są wspomnienia dawnych dni, wspomnienia dawnych lat. Melodia w nich serdeczna jakaś brzmi i dawny piękny świat. Przychodzą, kiedy tęskno nam, gdy łza się wokół szkli. I wiodą nas w krainę cudnych snów, te jasne złote dni.
Na podstawie wersalskich układów pokojowych i późniejszych umów Polska ma prawo korzystać z portu wolnego miasta Gdańska. Ale port gdański za mały, aby mógł pomieścić wszystkie zawijające tam okręty.
Gdy zaś nadto ludność gdańska odnosiła się do Polaków wrogo, także podczas wojny z bolszewikami nie przepuszczono nawet przez Gdańsk amunicji przeznaczonej dla Polski. Wtedy nasz rząd, chcąc krajowi na zawsze zapewnić wolną morską drogę, wcześnie przystąpił do budowy własnego wielkiego portu. Zaroiło się więc pewnego dnia od ludzi i ciężarowych samochodów w Gdyni, małej wówczas cichej rybackiej osadzie, i zawrzała tam gorączkowa praca.
Hej, zaśpiewam wam pieśń marynarzy z dalekich mórz. Hej, ten tęskny śpiew, to zew żeglarzy wśród huku burz. Choć szumią fale, wicher groźny ostro w żagle dmie.
Marynarz Kat zaśpiewa słowa te.
Gdy o mym kraju rodzinnym śnie, morwitan daje ukojenie, ucisza ból ojczystych, zapach daje pól, bo morwitan to ojczyzny wiew.
Czy w zimną północ, czy dziki wschód,
Wichrów cię morskich pędzi tchnienie, gdy płyniesz w dal wśród obcych fal, morwitan zawsze marynarzu pal. Hej, gdy wciąż was gra przeznaczeń siła daleki świat. Hej, rodzinny ląd, ojczyznę miłą wspominam rad. Gdy tęsknisz mocno, serce twoje srogi gnębi żal.
to druhu mój morwitan zawsze pal.
Gdy o mym kraju rodzinnym śnie, morwitan daje ukojenie, ucisza ból ojczystych, zapach daje pól, bo morwitan to ojczyzny wiew.
Czy w zimną północ, czy dziki wschód,
Wichrów cię morskich pędzi tchnienie, gdy płyniesz w dal wśród obcych fal, morwitan zawsze marynarzu pal.
Gdy o mym kraju rodzinnym śnie, Morwitan daje ukojenie. Ucisza ból ojczystych, zapach daje pól, bo Morwitan to ojczyzny wiew.
Czy zimną północ, czy dziki wschód.
Wichrów cię morskich pędzi tchnienie, gdy płyniesz w dal wśród obcych fal. Morwitan zawsze marynarzu pal.
Umyślnie na ten cel zbudowane statki zaczęły wydzierać dno płytkiego wybrzeża, aby przygotować kotliny, czyli baseny, do których by mogły zawijać największe oceaniczne okręty. Zakrzątnęły się gromady robotników około budowy pomostów ułatwiających dostęp do okrętów, a na lądzie wyrastały potężne składy, magazyny i przemysłowe zakłady. Niemało więc natrudził się inżynier Eugeniusz Kwiatkowski, przez kilka lat piastujący urząd ministra handlu i przemysłu, którego to głównie dziełem jest wyrosła jak spod ziemi Gdynia. Wygodne baseny dla statków, potężne dźwignie i żurawie, liczne wspaniałe budynki i kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Oto dzisiejsza Gdynia. Trzeci port co do wielkości na Bałtyku, a czternasty w świecie, ciągle rozszerzający się i wzrastający z każdym rokiem.
Do snu, gdy Układa się dzień, gdy zniknie, pogrąża się w cień. Nie śpi tylko bezbrzeżna morza dal i nie milknie piosenka cicha fal. To z morzem od dziecka się zżył, to kocha je z wszystkich swych sił. Ten rozumie ich głos, temu los pozwala poznać pioski treść śpiewają fale. O wędrówce wokół brzegu śpiewają fale o tym, co widziałeś z brzegu, o miastach gwarnych, pustyniach skwarnych, o ludziach różnych ras, spotkanych przez ten czas. I jedno stale w ich piosence się rozzwania. Śpiewają fale o potędze miłowana, że w miastach gwarnych i w chatkach chmarnych kochanków wszystkich ras porywa tak jak nas.
Po Wielkiej Wojnie wyjazd za granicę dla mało kogo jest możliwy. Konieczność więc, lecz obok niej i sentyment, prowadzi nas nad polskie morze. Kto gotów jest zrezygnować z wielu wymagań komfortu, ma do wyboru kilka miejscowości. Kto jednak nawet wyjeżdżając z miasta wlecze za sobą wszystkie nałogi nowoczesnej cywilizacji, wahać się może tylko pomiędzy Helem a Gdynią. Gdynia jest dzisiaj najwytworniejszym polskim kąpieliskiem morskim, gdy zaś rozpoczęte lub dopiero zamierzone dalsze urządzenia wejdą w życie, Gdynia będzie mogła skutecznie z pierwszorzędnymi kąpieliskami świata współzawodniczyć.
Skąd jest to dziewczę małe i blond? Przybyła z dala, nikt nie wie skąd. W niebieskiej bluzie swej wciąż kręci się wśród masztów i rej. Nosiła bluzę jak każdy z nas i razem z nami spędza wciąż czas. Już teraz każdy wie, że jego chłopca odnaleźć chce. Wciąż pyta marynarzy, wyczytać prawdę chce z ich twarzy. Mówcie mi, czekam już tyle dni, gdzie jest ten, co mi z ucz spędza sen? I nikt prawdy jej nie powie, ze smutkiem gładzą ją po głowie. Przyjdzie czas, że zrozumie wreszcie nas.
Los jest zły, nie oszczędzi łzy.
W niebieskiej bluzie dziewczyna blond, przybyła z dala, nikt nie wie skąd. Lecz każdy z nas to wie, że jej na świecie bardzo jest źle. W niebieskiej bluzie dziewczyna blond, przybyła z dala, nikt nie wie skąd. Lecz każdy z nas to wie, że jej na świecie bardzo jest źle.
Ciężko i źle, smutno i źle.
A w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym Maria Dąbrowska w swych dziennikach zanotowała: Nic nie da się porównać ze zdumieniem, kiedy z okna wagonu, a potem dziś chodząc, Gdynię tę oglądałam. Mała, nędzna wioseczka rybacka przeobraziła się w ogromne miasto, na wskroś dzisiejsze, czy może nawet jutrzejsze, w teren śmiałych eksperymentów. Dobre to miejsce dla ludzi, którzy by może chcieli zapomnieć o przeszłości bolesnej. Nie ma nawet śladu z tej wąskiej uliczki o chatach krytych słomą, którą w roku dwudziestym pierwszym szłam do morza. Na tym miejscu rozrosła się wielkomiejska ulica. Taksówki, banki, sklepy, złote zegary na wieżach, bloki nowoczesnych budowli, dźwignie portu, mola. W ten sposób powstawały tylko chyba na pustkowiu miasta amerykańskie. Na ulicach robotnik w szalu i czapce apasza, inżynier i opasły przedsiębiorca. Bardzo to wszystko interesujące.
Nie szukaj szczęścia gdzieś, lecz je sama sobie weź. Wprost u twoich stóp znajdzie je jutro lub już dziś. Nie sięgaj wzrokiem w świat, gdy ci urok życia zbladł. Szczęście w dłonie chwyć, naucz się niem żyć już dziś. Nie pytaj nic, nie szukaj nic, nie czekaj lata i dni, lecz znajdź i już swe szczęście twórz, wszak masz je u swoich drzwi. Najprostsza w życiu rzecz, jeśli pragniesz szczęście mieć, nie trać na to chwil, lecz się po nie schyl już dziś.
Monika, córka Stefana Żeromskiego, widziała, jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wpływał do gdyńskiego portu po raz pierwszy nowy transatlantyk Batory. Moment ten przywołała później we wspomnieniach. Gdynia jaśniała i świeciła pod wzgórzami, rozciągnięta szeroko od Redłowa aż po port i Kępę Oksywską. Kochałam, znałam ją od urodzenia. Każdy nowy dom, każdą nowo wytyczoną ulicę, nowe nadbrzeże i dźwig w porcie, stary rybacki kościółek na Oksywiu i nowy kościół na Świętojańskiej, piękne sklepy na dziesiątego lutego i starą wrośniętą w ziemię chałupkę, gdzie mieszkał Abraham. Wszystko rosło na moich oczach, szybko, sprawnie i wielkomiejsko. Teraz wchodziliśmy do tego wspaniałego, nowoczesnego portu. Witało nas całe miasto, świątecznie i w gali. To była chwila wzruszająca i radosna. Ja jakoś specjalnie byłam szczęśliwa. Myślałam, jakby ojciec patrzył ze mną na to miasto, port, statek. On to wszystko przecież wymyślił, przewidział, przepowiedział, jeszcze kiedy niczego tu nie było, nawet planów.
Zapłonął we mnie pragnień żar i cały mi przysłonił świat. Twych lazurowych oczu czar, przy których jasny błękit nieba zbladł. Przy tobie mi tak błogo płyną, jakby gołębi białych rój. Nad szafirową wód głębiną, tam gdzie zatonął smutek mój. Miłości, gdy się kwiat rozwinął, ach, po cóż z nim się dłużej kryć? Na zawsze moją bądź dziewczyną, na zawsze moją musisz być. Bo zważ, jak słodkie ust twych wino, i patrz, jak sytny pieszczot zdrój, i cicho nasze dni popłyną, jakby gołębi białych rój.
Przy tobie mi tak błogo płyną, jakby gołębi białych rój, nad szafirową wód głębiną, tam gdzie zatonął smutek mój. Miłości, gdy się kwiat rozwinął, ach, po cóż z nim się dłużej kryć? Na zawsze moją bądź dziewczyną, na zawsze moją musisz być. Bo zważ, jak słodkie ust wino, i patrz, jak sytny pieszczot zdrój, i cicho nasze dni popłyną, jakby gołębi białych rój.
Nasza polska Gdynia. Tak zatytułowałem dzisiejsze spotkanie przy starych płytach. A z płyt tych śpiewali dla Państwa Mieczysław Fogg, Adam Aston, chór Juranda, chór Dana, Adam Wysocki i Albert Harris. Dobranoc i do usłyszenia za dwa tygodnie, mówią Jacek Kurkowski i Jerzy Płaczkiewicz. A za dwa tygodnie znajdziemy się w przedwojennym Wilnie.
Są dni szare, beznadziejne i złe. Są dni takie, kiedy wszystko się rwie. Wtedy mi odmienia świat, opromienia świat, mały kącik marzeń w sercu mem. Starczy oczy przymknąć tak jak do snu. Starczy sercem cicho przyzwać się tu. I już jesteś przy mnie znów, słyszę dźwięk twych słów, to żywa kącik marzeń w sercu mem. I już nic sobie nie robię z niedobrych dni. Tak mi zacisznie przy tobie, tak dobrze mi. Są godziny melancholii bez dna, są złe noce nieprzespane do dnia. Wtedy mi odmienia świat, opromienia świat, ten maleńki kącik marzeń w sercu mem.
Radio Katowice.